Więc widzowie, no siemanko, sam nie wiem, co się w ogóle stało. Więc widzowie, to jest już kolejny odcineczek po wielu latach. Powróciliśmy do Brawl Stars. Po 4 miesiące temu mam już tyle pucharków. W 4 miesiące wbiłem. W 4 miesiące wbiłem już tyle pucharków, czyli plus 3000, więc naprawdę spoko. I dzisiaj widzowie wyszła nowa postać, czyli 8-bit, czyli 8-bitowiec w Brawl Stars. Więc to po tylu latach weszła nowa postać i naprawdę jest kurde naprawdę kozacka, naprawdę mi się nie podoba. Podoba mi się tylko, że naprawdę ona tak czasami zginę od niej, naprawdę. A widzowie, wbiłem, trafiłem widzowie ze skrzynki, a się kupiłem Leona se, bo mówię, kurde, nigdy nie trafię, nigdy żadnej postaci nie trafię, no i se kupiłem Leona, bo nie ma innej opcji, musiałem se kupić, bo inaczej ja bym go nigdy nie trafił, po prostu, już kupiłem chyba go, czekajcie, no, tak 2 tygodnie temu, coś w tym deseń, albo 3 tygodnie temu, bo tak, nie wiem, chyba go 3 tygodnie temu. No i musiałem go kupić, bo nie ma innej opcji, ja bym żadnej postaci dzisiaj w ogóle nie trafił, w ogóle bym postaci nie trafił. Dzisiaj będziemy grać sobie 8-bitem, mamy już 7. rangę, tyle pucharków i widzowie tak, postaci będą się pojawiać ogólnie, Brawl Stars będzie się pojawiał co dzień, tak samo jak Minecraft w sumie, czyli jest czwartek, czyli sobie w sobotę będzie kolejny odcineczek z Brawl Stars oczywiście, tak samo, czyli że odcinki będą się pojawiać tak czwartek, sobota, poniedziałek, środa, piątek, niedziela, wtorek, coś i tak dalej, i tak dalej się będzie pojawiało. I tak dalej, i tak dalej się będzie pojawiało, więc już bez zbędnego przedłużenia zaczynamy z odcinkiem i lecimy. To naprawdę jest kozacka ta postać, naprawdę, uwierzcie mi. Najlepsza postać na świecie. I tak, no i tak ona się robi, naprawdę jest mega dobra, mi się podoba ona. Może dzisiaj będzie najbardziej podobała ta postać. No, będziecie się pojawiać moje wiadomości. Ale problem jest w tym, że on jest bardzo powolny, ten 8-bit. Ciekawe, jakie będą kolejne postacie nowe, bo wiadomo, fajnie by było, jakby były nowe postacie. No ja widzę, już nie wiem, co mam w ogóle nagrać, widzę, więc naprawdę musiałem nagrać ten odcinek. Kilku widzów mi może prosi, żebym nagrał ten odcinek, a widzi mnie, typek mnie widział, szczerze mówiąc. To się tutaj będziemy kampić. No bo ja właśnie chcę kampić niż naprawdę coś innego robić.
No więc idziemy sobie będziemy grać. No ale widzę, no naprawdę, no. Naprawdę, no mi już to troszeczkę wkurwia, bo naprawdę po wielu latach musiałem mieć Leona, musiałem sobie go trafić ze skrzynek, się kupić go, bo naprawdę nie mogłem wytrzymać. Musiałem go sobie kupić, a po... Naprawdę musiałem sobie go kupić, no wiadomo. Nie ma innej opcji, musiałem sobie go kupić. I mam nadzieję, że wam się taki układ spodoba. A jak nie, no to zmienimy sobie układ, mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Nienawidzę, jak ktoś ma teleport. Takim Leonem nie da się w ogóle grać, tutaj są sami 8-bitowcy na marginesie, nie wiem, to mogę się jednak zginąć, no. Ale o co chodzi z tymi... Tutaj jakieś... Macie drugą rangę. I widzowie chyba zwiększyli, czyli teraz widzowie będziecie, teraz widzowie powinno być tak, że będą pokazane rangi, czyli może być widzowie ranga złota, ty to byłoby nawet dobre w sumie. Mam nadzieję, że takie coś dodaje do gry. Bo tutaj też 25 rangi, czyli około 750, coś do tego, ale to chyba w aktualności będzie też pisało chyba, nie? Dobra, więc zaczynamy. Więc nie wiem, to zagrać z inną postacią, teraz wypróbuję wam dla was Leona, jak ja gram Leonem, bo Leon naprawdę się świetnie gra. No bo Leon jest troszeczkę już lepszy, powiem szczerze mówiąc. Tutaj można zagrać inne brawlerzy i to mi się podoba. Taki jest ogólnie Leon mocny. Musiałem sobie go kupić, no nie ma innej opcji, no ja nie wiem, ja nigdy nie trafię, ja nigdy bym nie trafił żadnej legendarnej postaci. Teraz, jak nie trafię żadnej postaci z legendarnej, to też będę kupował kolejną, nie ma innej opcji, nie będę dużo tak czekał. Tyle czekam na jakąś postać nową naprawdę, ale teraz próbuję nie kupować nowych postaci. No dało. Ale może kiedyś trafię na kolejną postać. Chyba, żebym sobie zrobił opening, ale opening nie wiem, czy by mi coś pomógł. No bo tam mi trochę pomógł. Ej, ja tam dobrze, że tam nie wlazłem, ty, ale mogłem tam wejść, bo może bym mnie pokonał. Może bym mnie pokonał. W końcu to są inni brawlerzy, nie? Pa mnie nie wkurza w ogóle. Kiedyś mnie wkurzała, a teraz mnie nie wkurza. No chodź tu. Dzidzia. Co ona się mi tak boi?
Co? Ona mi widziała? Ale skąd wiedziała, że będę wychodził? Ale no, ja myślę, no nie no, ale to jest jakieś dziwne. Ona nie powinna mnie widzieć. A, -1, dobra. Nie, się nie da grał tą Areonem, bo muszę tego pobić, bo naprawdę, o, już mam aktualizację już w Fortnite. Jezus, sporo walka, naprawdę. No ta zagadka 8-bit, no 8-bit mi troszkę powiem wam, że ja tikiem w ogóle nie grałem w grze. Ja ogólnie miałem 4000 pucharków w czerwcu, 29 czerwca biłem te 4000 pucharków, więc do 2 miesięcy biłem 2000 pucharków, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że do roku szkolnego z widzami, którym nie... W końcu ktoś wziął kuwa kruka na tą mapę, nie? Ktoś się odważył wziąć kruka na tą mapę, nie? Wypierdalam z tej gry, bo oni tutaj dobrze grają. To tu kurwa wziął. Kurwa, no nie, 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 ja patrzę, kto to wziął, nie, nie, nie. Dobra, jest tylko kruk na mapie. Ej, ktoś się odważył? Jest 8-bit w końcu jakiś. Kurwa, tutaj, tylko to ktoś może sobie wziąć, kurwa, to kogoś, no pewnie. To typek musi trafić kiedyś, nie wiem, jakąś postać, bo nie ma innej opcji, nie? Uff. I ja może wam będę mówił kolejne odcinki. W sumie w opisie będę mówił, kiedy będzie kolejny odcineczek, bo tak, takie coś. Będę wam mówił, kiedy będzie kolejny odcinek. Nie wiem, czemu tutaj. Dobra. No, wypierdalam z tej gry, naprawdę. W końcu ktoś tutaj wziął, potem ktoś tam. Ja nie wiem, tym 8-bitem. Teraz mam zwiększone obrażenia. Piątą rangę mam. Jezus, nie, ja nie umiem poradzić grać tą postacią. Ja na pewno kiedyś przyjdę, no, na pewno nie, nikt nie będzie grał na tych serwerach, tylko 8-bitem. Nie ma innej opcji. Każdy serwer gra 8-bitem. Nie zmieniają w ogóle żadnej postaci. Nie zmieniają w ogóle. Grają 8-bitem. No ja muszę chyba zrobić... Nie, ja chyba wezmę, ja to chyba wezmę chyba. No, na tą. Ale ono nie wezmę, może wezmę Tika, ty. Mam taką rangę.
No nie no, no co to ma być, no. Jezus, nie potrafi grać tym 8-bitem, 8-bitowcem, no. Kuźwa, o co tu chodzi? Czemu nie to? Wszyscy normalnie grają i wszyscy mają normalnie taką samą rangę. Tu wszyscy grają 8-bitowcem, no. Na całych serwerach jutro się na pewno się zmieni. Jutro, kurwa, nikt nie będzie grał 8-bitowcem, nie ma innej opcji. Ja dzisiaj chcę już robić 15 rangę tym bitem, bo naprawdę... No w końcu ktoś... Ej, wziął ktoś tę tarę XD, nie? Naprawdę ktoś wziął tarę? W ogóle pierwszy to jest jakiś pierwszy nowy skin, którego ktoś w końcu wziął innego skina. Wiecie co, ja mam taki pomysł, na odcinku będę się kiedyś kampił, no bo to bitowiec to tak... No wiadomo, że się kampi bitowcem, bo ja jeszcze wiecie, no bo tutaj będę każdy grać, tutaj jest ktoś kurde, w końcu ktoś sobie wziął tarę na tą mapę. No wiadomo, no Leona dość dobrze będzie ten śmietowiec, bo... No zobaczymy, co się pojawia, no nie? Mam sobie coś takiego. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało już. Nie, on by mnie zabił, no to ja bym się... Co on zrobił? Nie wiem, co on zrobił. Ale okej, nieważne. Nie wiem, co on zrobił, ale nieważne. Ja tam się nie słucham. Widzowie, niedługo niedługo też będę nagrywał Rush Wars, czyli grę od Supercella. Jeśli byście chcieli też Clasha Royale, to mogę też nagrywać, no mnie to nie ma problemu. Ale wiadomo, co się stanie w Clash Royale, ja wiem, co się stanie w Clash Royale. No wiadomo, Clash of Clans będę nagrywał sobie, bo Clash of Clans mówi mi, że to dobra jednak gierka. A mam nadzieję, że fajna gierka od Supercella, bo to jest od Supercella. Teraz nie wiem, ile w ogóle już gier ma Supercell. Ale bro, to jest takie fajne. No. Tak, bo to grają sami Polacy, bo w Kanadzie już będzie grają w Rush niż w Brawl Stars. Co nie, to postawiłem, o, da swoje postawił, nie wiem po chuj. Nie wiem po co, ale teraz widzowie, jak będę tak grał, to ja wbiję dużo pucharów. Tak się lepiej zabije w pół pucharków, lol.
No trochę z moim bratykowo uciekam, ale... Jakie fajne ma głowę. No co to ma się mi chodzi z wami, no jutro się zmieni, jutro nikt nie będzie grał bitowcem. Ja chyba powinienem uciekać, nie będę się z tobą teamował. Nie, może sobie... No, będę się teamował z tobą. Koniec coś pomogę, nie, nie będę cię bił. Ty śmieciu zasrany, to widzicie, to jest właśnie są koledzy w tej Brawl Stars, no nie ma innej opcji. Ja nie umiem grać tym bitowcem, naprawdę nie umiem grać tym bitowcem, naprawdę. Ja nie wiem, C+2 to jestem XD, ósmą rangę mam. 10. rangę, jak biję dzisiaj bardzo sesję o 10 i wbiję już, widzę, gdzieś biję o 10. rangę dzisiaj bitowcem, naprawdę. Ej, 8 bitowcem. Naprawdę mi się ten super, podoba mi się ten, wiecie, mi się podoba ten, no wiecie. Ale Star Power do niego zarąbisty, zwiększa jego 50%, wiecie, nawyku. Jak gdyby. No ale wiecie, jak to jest w świecie moim. W końcu Brawl Stars powróciło. To se wszyscy zbierają Power Cubesy i nic nie robią. No to się muszę tutaj zauczyć grać bitowcem. No, ma dostęp. Ja się jeszcze nie umiem celować w ogóle, nie? No, na gościu. Tam się dziś kampią. Tu się dziś będę się kampił, wiadomo. To mi chyba kampienie mi nic nie da, ale no cóż. Ja tam będę miał same solówki, jeśli będziecie chcieli coś grać, no to... A ja nie wiem, z tą postacią jeszcze. Tu się chyba wszyscy kampią w tych tak samo co ja, no nie ma innej opcji, to się wszyscy kampią. Wszyscy. I niedługo będę miał 6430 pucharków będę miał, to naprawdę mi się ta spoko, ta postać mi się podoba, naprawdę. Ale no wszyscy to grają bitowców, nie? Jutro się zmieni, jak jutro to będzie ktoś grał innym. Jeśli chcecie więcej jutro odcinek, to mogę jutro nagrać odcinek, ale no.
Ja muszę tak grać, nie wiem się, czemu mnie te z laserami zabijają, nie wiem, albo w tym takim, no panu chyba nie umiem grać 8 bitowcem. Pierwsza postać, którą nauczyłem się tak szybko grać od piątej, tylko od pierwszej reagii, tylko był mój line. Będę już umiałem grać. Walej pucharków, może na przykład trening, jaskini treningowej. Jaskini treningowej, dlatego. Ja mam pomysł, ja mam będę uciekał teraz od tych graczy. Ale no wiadomo, jak to jest, widzowie, w świecie Brawl Starsów. Jak to jest, ale no dawno nie było odcinka. Nie wiem właśnie, kiedy był odcinek, muszę sprawdzić. No, tamtej pory w ogóle nie było odcinków. W ogóle powiem wam, zapomniałem o tej serii, ale... Zapomniałem o tej serii, ale trochę zapomniałem o tej serii w ogóle. No wszyscy tak grają Blitowcem, nie ma opcji, to wszyscy grają. Kurczę jest to, że na meteorach tak lepiej nie grać w ogóle. Widzę najlepiej na 8, na tych meteorach tak nie lepiej nie grać, bo na tym będzie słabiutki, bo jak on wolno będzie biegał, to nie wiadomo, wtedy go tam szybciej go wiecie, dojedzie i... Polecam grać chyba 8 na takich wypalonych kamieniach, bo naprawdę myślę, że to będzie najsłabszy jego moment, naprawdę. 6000, dobra. Gramy sobie. Gramy. Nie wiem, czy będę też nagrywał, może będę też nagrywał inne gry od Supercella, może myślałem, że od Supercella będą lepsze. Nie wiem, co tak jakby tak sobie tą grę usunąć. Nie umiem grać tym 8 bitowcem, naprawdę nie umiem grać. To jest takie pewne. On recording. To jest strefa, lol! Co się stało? What the fuck? Nie wiem, czy zmienić teraz postać, bo...
Oh, that's gotta hurt.
W ogóle pokazuję coś fajnego, jakiś skin. Co to jest w ogóle teraz w sklepie? Ja mam nadzieję, że to jest jakiś skinek jest. Jest błękitna tara. Ja mogę sobie jakiś skina kupić do tych wszystkich postaci. Ja mam co ci chodzi z tymi czymś.
Ale gdzie nadal próbujemy tego 8-bita. Na niego mówi tak 8-bit. Tak mi też mówili wszyscy, więc nie wiem, jak go tak na niego wszyscy nazywają. Dobra, więc lecimy dalej sobie. No, jeśli muszę grać tym kaperską gierkę, to po jutro się zmieni. Jutro widzę, nikt nie będzie grał 8-bitem, naprawdę. Jutro zobaczę cały serwer i nikt nie będzie grał na 8-bitem. Nie ma innej opcji. A mi się 8-bit podoba, tylko wolnie strasznie powolne i jak to nie będzie gracz szedł, no to... Ale to tutaj też się fajnie też z kimś połowić, ale... W ogóle nigdy nie byłem dobry w laserach, naprawdę, jak ja i dlatego może tak samo gram, bo wiadomo, jak ja jestem z laserami, no to... No i widzicie to? Nie, no odcinka zobacz, jak to się grało, bo naprawdę nie ma innej opcji, ja tutaj cały czas zginę, no może zmienię postać teraz w tym momencie. Zagrać widzowie teraz stykiem. Tak, tak, tylko zadymiarz. Ja chyba zmienię postać na razie, bo... Na razie to jest z burta problem, zagram sobie Dynamike'iem. Zagram sobie Dynamike'iem, zobaczymy, jak się nim będzie grało. Mam nadzieję, że spoko. Mam nadzieję. Ostatnia gierka i będziemy kończyć ten odcinek. Ciekawe teraz, czy ktoś będzie teraz grał tym i tym. On też ma już taką 10. rangę. O, nawet spoko. O, ale teraz będę mnie też wszyscy uciekać. Gdzieś tam jest ten 8-bit, ale nie wiem, w którym miejscu to był. Ja zapomniałem kompletnie, że ona daleko jest, no. Tego specjalnie nie zakończyłem. Dobra, nieważne. Czyli ile mam pucharków. Ja tak się tak denerwuję na odcinkach czasami. Ileż pucharków straciłem? O nie. Dobra, to było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zostawcie łapeczkę w górę. Do widzenia. Cześć, cześć.